Ona rozmawia w Radiu PiN w sobotnie popołudnie, Agata Młynarska. Witam bardzo serdecznie. Mąż tej samej żony od blisko 30 lat i tata dwóch córek. Testosteron, lejdis, ciało i idealnego faceta dla mojej dziewczyny obejrzało w sumie ponad 5 milionów widzów. Wymyślił zdanie, które stało się dogmatem wielu kobiet. Faceci są z Marsa, to powinni tam wracać. Czy rzeczywiście? Dzisiaj o tym z Andrzejem Saramonowiczem.
Dzień dobry.
Kiedy obsadzasz swoje filmy i szukasz aktora, to dla ciebie jest istotne, jak on wygląda, jeżeli na przykład mają się w nim zakochać kobiety?
No jeżeli konstruuję rolę i postać, która ma mieć takie cechy, tak, że kobiety się w nim zakochują lub też kobiety rozumieją, że kobiety widzowie, tak, rozumieją, że kobiety bohaterowie powinni się w nim zakochać, to tak. Natomiast ja w ogóle szukam jakiejś charakterystyczności, tak? Uroda też jest jakąś charakterystycznością. Niektórzy moi koledzy aktorzy są, przepraszam, że to mówię, daleko odlegli od kanonu obiektywnego piękna, a obsadzałem ich w swoich filmach, dlatego że wydawali mi się dla jakiejś postaci interesujący. To wszystko zależy od tego, jaka postać jest. No jeżeli to ma być atrakcyjny mężczyzna, to powinienem takich szukać. Nie jest w Polsce z tym prosto, nie powiem, bo w Polsce aktorzy wypadają na tym polu znacznie gorzej niż polskie aktorki.
Uważasz, że jest więcej atrakcyjnych aktorek?
Pod względem fizycznym na pewno kobiety, polskie aktorki prędzej wypełniają standard pięknej kobiety niż polscy aktorzy wypełniają standard przystojnego i atrakcyjnego mężczyzny.
Czy to powód...
To absolutnie abstrahuję, znaczy w ogóle abstrahuję od tego, jakie są ich umiejętności zawodowe. To jest zupełnie co innego.
Czy to jest powód, dla którego reżyserzy tak bardzo często sięgają wciąż po tych samych? Bo jest jakiś taki, wiesz, impas, uważam, dotyczący obsadzania wciąż tymi samymi aktorami filmów.
Ja nie wiem, jak obsadzają inni. Ja na początku kierowałem się takimi kryteriami, że albo to byli moi znajomi, których znałem, bo lubię pisać dla ludzi, których znam, bo łatwiej mi konstruować było rolę. I często to nie byli znani ludzie wtedy, kiedy zaczynali ze mną pracować, tak jak Robert Więckiewicz czy Tomek Karolak. No, nikt o nich nie słyszał, kiedy zaczynali grać i w półserio, i w ciele, tak? No, czy też inaczej, zaczynali być dopiero popularni. Potem ludzie się wiążą jakoś przyjaźniami i to powoduje, że znacznie chętniej się sięga po swojego znajomego, bo film to jest tak ogromny stres, że zdecydowanie lepiej dzielić go z kimś, z kim się człowiek lubi, niż kto jest absolutnie obojętny lub też...
A czy jest też tak, że oni czekają na to, że coś dla nich zrobisz? Że kiedy powstaje pomysł w twojej głowie, to wręcz jest dla nich czymś naturalnym, że Saramonowicz o mnie właśnie pomyśli.
Nie ma tutaj symultaniczności. Aktorzy nie są lojalni wobec reżyserów czy scenarzystów. Uważają, że mogą grać we wszystkich innych produkcjach, bo to jest ich zawód. Natomiast sytuacja, w której znajomy scenarzysta lub reżyser zdecydowałby się obsadzić kogoś innego, powoduje takie napięcie towarzyskie. Parę razy dotknęło mnie to napięcie towarzyskie. Dzisiaj jestem chyba bardziej wolny, ponieważ też z latami wiele relacji moich z kolegami aktorami, przyjaciółmi aktorami się trochę rozluźniło. I w ogóle chyba moich relacji ze środowiskiem, bo ja się gdzieś tak próbuję trzymać z boku.
Czy Warner Bros. W jakiś sposób zmienił twoje życie i także patrzenie na to, co dzieje się w Polsce?
W taki jakiś generalny sposób nie, bo i umowę podpisałem z Warnerem mając lat 45 prawie, więc będąc człowiekiem dojrzałym, który jest świadom swoich i zalet, i swoich niedoborów.
Wyobrażam sobie, że musiałeś czuć ogromną radochę wewnętrzną. A jak myślisz, co zadecydowało, że podpisał Warner Bros. Właśnie z tobą umowę?
To jest bardzo proste. Oni po prostu analizowali box office polskie przez parę lat i było to dość proste, że jakieś amerykańskie filmy są kasowane przez coroczne polskie komedie związane z moim nazwiskiem. No więc to nie trzeba było wiele doszukiwać się.
Więc po prostu zgłosili się po ciebie na zasadzie takiej, żeby zobaczyć, kto to jest ten Saramonowicz, który zagraża Ameryce.
Zagraża Ameryce to nie, ale <laughs> jest rynek polski, oni się interesują, Warner ma taki program, w którym rozwija tak zwany content lokalny w różnych krajach. Polska była chyba 10. takim terytorium. Zawsze wybierają sobie jakiegoś twórcę i podpisują z nim umowę na czas określony, ale taką na wyłączność. W Hiszpanii podpisali z Almodovarem, w Polsce ze mną. Trochę się...
Myślę, że ta narcystyczna część twojej osoby musi teraz fruwać po prostu.
Znaczy ja się cieszyłem bardzo, kiedy ten kontrakt był podpisywany w 2009 roku, to wtedy rzeczywiście
I jak to uczciłeś?
ja byłem w trudnej sytuacji w ogóle takiej psychicznej, prawda, bo poprzedni film, który zrobiliśmy z Tomkiem Koneckim, Idealny facet dla mojej dziewczyny, nie bardzo się podobał. Myśmy zainwestowali w to własne pieniądze, a poza tym doszło do silnego konfliktu między nami i artystycznego, i takiego przyjacielskiego. Myśmy byli bardzo blisko ze sobą związani przez wiele lat. I te 14 lat właściwie takiego codziennego bycia ze sobą się rozpadło tak nagle. Więc z tego się wychodzi bardzo źle. I ten Warner akurat się wtedy zjawił z propozycją, która była dla mnie dobra, bo pozwoliła mi się odbudować psychicznie po tym, że zamknąłem jedną firmę, która robiła film, musiałem założyć następną. To mi dobrze zrobiło. Dobrze mi to zrobiło. Miałem dziką satysfakcję, jak wiedziałem, że w pewnym momencie dwóch szefów Warner Bros. Przyleciało samolotem do Polski tylko po to, żeby się ze mną spotkać i nikt o tym nie wiedział. To było miłe, bo to gdzieś mi pomogło zrozumieć, że ja mogę, tak, potrafię, tak, że to nie jest koniec czegoś, tylko jakiś, że to ten poślizg, który miał miejsce i taki osobisty, i zawodowy, jest tylko wypadkiem na drodze, tak, a nie jakimś końcem tej drogi.
Był to mocny zakręt i nowe otwarcie w życiu.
No tak, znaczy zobaczyłem to po jakimś czasie, wtedy tego nie wiedziałem.
Kto ci w tym takim bardzo trudnym momencie, w którym się znalazłeś, najbardziej pomógł?
No ja mam to szczęście, które czasami żartobliwie nazywam dopustem Bożym, że ja jestem od lat związany z tą samą osobą, z moją żoną, z Małgorzatą Saramonowicz. Tak nieprzyzwoicie długo jesteśmy ze sobą, że aż wstyd o tym mówić.
No, to raptem 30 lat.
Raptem, no trochę mniej, 28, tak?
20? No 28, no.
28. Bo zaczęliśmy ze sobą być mając lat 19, po 19 lat. I gdzieś, no ona była ze mną, tak? No, a ja z nią wtedy, tak? Bo to jakby była nasza wspólna firma, nasza wspólna przygoda zawodowo-życiowa i się jakoś wzajemnie wspieraliśmy wtedy.
Co czyni ciekawą relację między kobietą i mężczyzną w twoim mniemaniu?
No, milion rzeczy czyni ciekawą relację między kobietą a mężczyzną, bo ona się potrafi się zbudować na zaskakujących zupełnie płaszczyznach i dziesiątki spoiw to jakoś łączy. Natomiast taka długoplanowa, bo ja nie znam, prawdę mówiąc, innych związków. <laughs> Relacja w moim przekonaniu opiera się w znacznej mierze na kreatywności obu stron. Wzajemnej, tak? To znaczy, że rzeczywiście jest tak, bo to jest inna konkurencja, życie ze sobą przez 15, 20 czy 30 lat wymaga jakichś przestrzeni, które są ciągle atrakcyjne. No, w tym czasie zmienia się nasza fizyczność, Natomiast zdarzają się jakieś przestrzenie, które są ciągle atrakcyjne. No, myślę, że jakaś taka przestrzeń duchowo-intelektualna, która jest między mną a Małgosią, jest ciągle atrakcyjna, tak jak wtedy, kiedy się poznawaliśmy, może nawet bardziej, bo ciągle ze sobą gadamy dużo, tak? Poza tym uprawiamy ten podobny zawód, siedzimy, wymyślamy jakieś historie. To gdzieś pozwala dziecku, które jest w nas, przetrwać, tak? I się bawić tym, bo wymyślanie jakichś kolejnych historii
To znaczy, że co, fajnie jest się razem starzeć?
jest sympatyczne. Znaczy w ogóle nie fajniej się jest starzeć. No ale nie ma wyjścia, tak?
Trzeba to wziąć na klatę.
Więc trzeba to wziąć na klatę i lepiej jest mieć kogoś, ale to może być bardzo różnie. Relacja między mężczyzną a kobietą, czy w ogóle między ludźmi, jest zawsze z przestrzeni jakiejś fenomenologicznej przestrzeni. Ona się rodzi, jest wyjątkowa. I niezależnie od naszych stałych cech, które mamy w sobie, zawsze każda relacja każdego człowieka z inną osobą będzie inna niż z jeszcze inną osobą, z którą mógłby się spotkać, dlatego że my nie jesteśmy zamkniętymi konstruktami, tylko takimi zestawami klocków, tak? I te klocki się zestawiają jedne z drugimi, one się przenikają. Troszkę to wygląda jak taka była stara zabawka, kalejdoskop, patrzyło się przez to, jak się patrzyło się przez lunetkę i tam w środku były kryształki. Jak się te kryształki przekręciło, to one się układały w różne kształty. Nie wiem, czy ktoś jeszcze to pamięta.
Kalejdoskop.
Kalejdoskop, mówię właśnie.
Ulubiona moja zabawka.
I ten kalejdoskop właśnie on chrumkało, bo to trzeba było przewrócić, tak?
Jeszcze to tak chrumkało, tak chrubotało, tak to było cudowne.
I te szkiełka układały się w różne kształty. Ja tak właśnie rozumiem relacje między ludźmi, tak? To znaczy, że to jest tak, że tam jest człowiek, który się składa z zielonych kryształków i ktoś, który się składa z czerwonych, ale one dopiero dają jakiś kształt, jakiś niezwykły, kiedy się je zestawi.
No wróćmy wobec tego do tej młodości, która trochę już jednak jest za nami. Teraz można naprawdę wyglądać dużo młodziej. Spójrz na aktorki, których twarze są coraz gładsze. Czy to zmienia twoje podejście do myślenia o tym, kto zagra w twoim filmie?
Z filmem nie jest wcale tak, że jest, oczywiście, że jest coraz więcej aktorek czy aktorów, którzy wyglądają dobrze, ale muszą udawać, że grają dużo młodszych niż są, ponieważ nie ma też ról dla ludzi dojrzałych.
Dlaczego?
Ale to akurat jest proste, bo kina są oblężone przez widzów bardzo młodych, to oni kupują bilety. Jeżeli mówimy o takim mechanizmie rynkowym, który mówi, że trzeba na filmie zarobić,
To jest duże obciążenie dla ciebie, ten przymus kasowości?
Chwilami tak. Ale to wynika z tego, że ja sobie wymyśliłem taki sposób na swoją pracę w filmie, że będę niezależny też od publicznych źródeł finansowania, żeby pracować na wolnym rynku, czyli na takim, w którym pieniądze, które ktoś inwestuje, chciałby wyjąć, a już najlepiej zarobić, no to była tylko jedna droga, robienie komedii. Bo tylko ten gatunek przynosi w Polsce zyski, żaden inny nie.
Jest bardzo dużo znakomitych aktorów, którzy nie mogą wejść, którzy nie mogą załatwić sobie roli. Domyślam się, że to dla aktorów, poza tym, że jest nieludzko frustrujące, dla publiczności jest po prostu wykluczeniem z możliwości oglądania fajnych ludzi.
Wiesz, to jest bardzo skomplikowane to wszystko, o czym mówimy, tak? To znaczy dlatego, że ja tak jak ja znam aktorów, którzy byli, kiedy byli na początku swojej kariery, tak jak Robert Więckiewicz na przykład, jak przyszedł, żeby zagrać w Półserio. Pamiętam dokładnie moment, kiedy się poznaliśmy. Naprawdę pies z kulawą nogą o nim nie słyszał. I trudno było wyrokować. Ja się uparłem. Ja go widziałem w teatrze. Ja go widziałem w teatrze i uznałem, że on musi zagrać mnie w takim debiutanckim filmie, który zrobiliśmy właśnie w Półserio. Natomiast nikt go nie chciał nigdzie, bo był,
No ale reżyser miał jaja i się uparł.
no tak, ale to nie znaczy, że się nie zdarzają takie sytuacje. Tak, Robert przy całym jego ogromnym talencie, miał bardzo dużo rzeczy, które nie, właściwie czyniły jego karierę trudną do zrealizowania. Nie był szczególnie ładny.
No a ja uważam, że można się w nim zakochać.
Ale Robertowi, Robert ma urodę, której mijający czas służy bardzo. Ona się uszlachetnia i tak się dzieje w jego przypadku. Czy tak było w przypadku Tomka Karolaka? Też no, dzisiaj jest bardzo popularny, ale jak ja go wymyśliłem sobie, bo go spotkałem prywatnie i wymyśliłem sobie, że on zagra jedną z ról w sztuce Testosteron, którą pisałem. I próbowałem przekonać swoich kolegów, aktorów z Teatru Montownia, że jest taki facet w teatrze w Łodzi. Ja go widziałem przez przypadek, przez 2 godziny gadaliśmy. To oni mówili, kto to jest Karolak? No, dzisiaj śmieszne pytanie, co?
Aktorzy nie lubią odmawiać. Uważają, że stracą szansę. Czasem trzeba umieć odmówić.
Są tacy, co potrafią odmawiać i rzeczywiście oni gdzieś tam się pamiętają na jakichś bocznicach. Oczywiście, że trzeba umieć odmawiać. No, aktorom się wydaje, bo znałem bardzo wielu, tak, znam prawie wszystkich aktorów w tym kraju.
Że rzeczywiście to jest 5 minut, tak? I że trzeba trzymać po prostu wszystkimi 12 rękami, które im się uda nagle stworzyć. Bardzo wiele różnych rzeczy. Dla niektórych to bywa bardzo trudne, bo to jest koniec kariery, tak? Znaczy ten pozorny sukces już jest końcem. Niektórym się udaje wyjść z takiej zachłanności.
Ale to, że dostaniesz propozycję zagrania w filmie, jeszcze nie oznacza, że twoje życie się dobrze ułoży, bo bardzo często ten film jest klapą.
No ale to jest w ogóle w tym zawodzie, to jest w ogóle duże ryzyko. Aktorzy nie wiedzą, w co wchodzą, tak? To znaczy nawet jeżeli czytają scenariusz i on się im wydaje fajny, no to naprawdę nie wiedzą. Często na premierze się dowiadują, w czym uczestniczyli, bo jeszcze to trzeba umieć złożyć do kupy, potem sprzedać.
Są nazwiska, które powinny to teoretycznie gwarantować.
Lub też powinno ostrzegać, że nie, tak? Ale tak się nie dzieje. No ale to jest żywioł. No też my przykładamy jakąś nadmierną wagę do tego świata trochę. To znaczy my, nie my tu we dwoje, tak? Tylko my ludzie nadajemy znaczenie i aktorom, i piosenkarzom, i publicystom, tak? I prezenterom telewizyjnym, tak? Zbyt duże znaczenie. Oczekujemy od nich, że będą opowiadali, że będą zawsze umieli się znaleźć, odpowiedzieć na jakieś pytanie. To są tacy sami ludzie jak ci, którzy ich życie obserwują. Często nie mają zdania na wiele rzeczy, a są zmuszeni do tego, żeby coś opowiadać. No nie wymagajmy od nich, to wtedy nie będziemy się rozczarowani tym, że powiedzą coś głupiego.
Dziękuję ci za rozmowę.
Ja bardzo dziękuję.
Jeżeli chcecie raz jeszcze wrócić do rozmów, które przeprowadzam w Radiu PiN, to zapraszam na portal www.onaonaonacom. Piękne strony kobiety. One stają się jeszcze piękniejsze, jeżeli możesz pogadać z inteligentnym facetem.